Kacper, przede wszystkim miło mi Cię tutaj gościć. Chciałbym Cię przedstawić naszym kibicom. Dlatego zacznijmy od samego początku. Powiedz, jak to się zaczęło w Twoim przypadku z piłką nożną. Pierwszy trening, kto Cię na niego zaprowadził, kto Cię zainspirował do gry w piłkę?
Mhm, witam. To wszystko się zaczęło, można powiedzieć, od taty mojego, który zaszczepił we mnie tą piłkę, bo, bo zawsze w domu ta piłka była oglądana, po czym mi się spodobało i tata wpadł na pomysł, żeby, żeby spróbować, żeby spróbować zaszczepić to we mnie. Zabrał mnie na pierwszy trening do Pogoni i od tego wszystkiego się zaczęło.
I zostałeś, tam w Pogoni zostałeś już na wiele lat w zasadzie, tak?
Tak, zgadza się dokładnie.
Czy były po drodze może jakieś próby innych sportów, czy byłeś tak zafiksowany na, pił- na piłkę nożną, że nawet nie próbowałeś?
Powiem szczerze, że od pierwszego treningu, jak, jak poszedłem, to pamiętam, wróciłem taki szczęśliwy, że powiedziałem do taty, że, że po prostu muszę to robić. E, wiadomo, później zaczęło się, jak chodziłem do szkoły, to mieliśmy zajęcia dodatkowe judo, także też, też mi to sprawia, sprawiało frajdę, bo, bo można było się nauczyć kilku ciekawych rzeczy, takiej sprawności. Także, ale cały czas byłem bardziej nastawiony na tą piłkę jako główny mój sport.
Czy jest jakiś sport, którego nie chciałeś może koniecznie uprawiać, ale lubisz na przykład, nie wiem, oglądać albo, albo w wolnym czasie też uprawiać?
Teraz tak, teraz na pewno ogólnie sporty rakietowe są mi bliskie, bo moja siostra grała zawodowo, teraz aktualnie jest trenerką, także każdą wolną chwilę, można powiedzieć, w Szczecinie wykorzystywałem na to, żeby, żeby grać w tenisa albo teraz dosyć popularnego padla i myślę, że jestem dosyć dobry w to, także też mi to sprawia dużo, dużą frajdę.
Musisz opowiedzieć w takim wypadku trochę więcej o twojej siostrze.
No to tak jak powiedziałem, moja siostra grała zawodowo, wygrała naprawdę wiele tytułów, Mistrzostwa Polski, a, a, a można powiedzieć teraz takie bardziej teraźniejsze czasy to była na olimpiadzie jako reprezentantka naszej Polski, także, także też można powiedzieć, że, że od małego żyję z tym, z tym tenisem, a aktualnie z padlem i teraz prowadzi w Szczecinie swoją szkółkę tenisową, gdzie szkoli dzieci, ale również też już juniorów. Także bardzo dobrze się rozwija jako trener i, i oczywiście życzę jej sukcesów i żeby dalej się rozwijała tak jak teraz.
Żeby naszym kibicom było łatwiej odnaleźć ją w czeluściach internetu, zdra- zdradź tam jej imię.
Roxana. Nazwisko te same, wiadomo.
Tak jest, oczywiście. Wracając do piłki nożnej, twój idol z dzieciństwa, gracz, którego Może nie chciałeś naśladować, ale podziwiałeś.
No to ja jestem kibicem Barcelony od najmłodszych lat, także wiadomo, że ten Messi zawsze gdzieś tam świecił na tym boisku, ale zawsze podziwiałem też już tak jak dorosłem i miałem taki większy wgląd na piłkę, to Andresa Iniestę. Podziwiam po prostu swoją magią, swoim myśleniem na boisku, po prostu no, wirtuoz, można tak nazwać.
Pozostając w temacie takich właśnie idoli twoich piłkarskich, gdybyś miał zabrać jedną umiejętność od jakiegoś ulubionego piłkarza i włożyć ją do swojej gry, na przykład coś, czego ci może jeszcze brakuje, albo nad czymś pracujesz, a ktoś ma to dopracowane do perfekcji. Co, by, co byś wziął i od kogo?
Myślę, że teraz bardziej te, te czasy teraźniejsze, że tak powiem, to obserwowałem dużo Kevina De Bruyne z Manchesteru City, bo imponowała mi zawsze u niego wizja i, i po prostu pole widzenia, jakie, jakie on ma, jakie piłki prostopadłe posyłał, asysty, to naprawdę no, fenomenalny zawodnik, także myślę, że takie, taki przegląd pola właśnie ogromny miał, także myślę, że to bym mógł zaczerpnąć jeszcze bardziej do siebie.
I nie ma z tym nic wspólnego fakt, że Kevin De Bruyne jest troszeczkę podobny do Marcela Wędrychowskiego.
Można tak powiedzieć delikatnie, także, także tak, trochę podobieństwo jest. <laughs>
Zostając przy, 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 właśnie przy Marcelu, jak zareagowałeś na wieści o tym, że on również dołączy do G K S-u Katowice?
Wiadomo, z Marcelem mamy super kontakt, jesteśmy przyjaciółmi, także wiedziałem dosyć szybko o tym, że G K S jest zainteresowany Marcelem. Można powiedzieć, że, że podpowiadałem mu, co, co może zrobić. Wiadomo, decyzja należała do niego, ale jak zadzwonił do mnie, powiedział, że można powiedzieć, jedzie do Katowic podpisywać kontrakt, to wiadomo, bardzo się ucieszyłem, bo, bo zmieniając klub zawsze raźniej z kolegą, z którym się mega dobrze znasz, także, także byłem ucieszony.
Spytam przewrotnie, jak słyszysz Marcela rapującego, to podgłaśniasz czy przyciszasz?
<laughs> Ja podgłaśniam, jak mi pokazywał ostatnio numery, które są jeszcze, że tak powiem, zamknięte dla ludzi, to, to naprawdę mi się podobały takie, że mógłbym słuchać w samochodzie.
No to teraz podsyciłeś ciekawość, na pewno gdzieś rozwiniemy w przyszłości.
Musimy teledysk nagrać.
W przyszłości rozwiniemy ten.
Może przyjdzie taki czas, tak, że się otworzy.
E, powiedz, jak wspominasz sezon, w którym zdobyłeś Mistrzostwo Polski Juniorów?
<laughs> Uf, fenomenalnie, naprawdę. Mieliśmy, mieliśmy świetną drużynę wtedy w juniorach. Świetnego trenera Piotra Łęczyńskiego, który naprawdę poukładał nas, zawsze to powtarzam, szczególnie mnie, nie tylko, nie tylko jako piłkarza, ale również jako człowiek się rozwinąłem. Bo trener Piotr zawsze Wprowadzał takie, taką etykę pracy, żeby zawodnik był charakterny i żeby przede wszystkim dawał z siebie wszystko. I, i myślę, że, że to na pewno działało, że zdobyliśmy ten sukces, bo na treningach naprawdę każdy zdawał z siebie wszystko i dzięki temu wszyscy szli do przodu i jak i również za tym szły wyniki, także tak jak powiedziałem, wspominam fenomenalnie, bo jeszcze indywidualnie udało mi się zdobyć Króla Strzelców, M V P sezonu, także no zdobyłem wszystko, co, co było możliwe w tamtym sezonie.
Przyjeżdżasz do Katowic, widzisz arenę Katowice, nowy dom GieKSy. Co sobie myślisz?
Powiem szczerze, że zrobiło bardzo pozytywne na mnie wrażenie, jaki stadion, jak i, i cały obiekt wewnątrz, że tak powiem, bo, bo widziałem już szatnie, widziałem projekty, jak ta odnowa, siłownia i wszystko dla nas, dla piłkarzy ma wyglądać, to naprawdę zrobiło fenomenalne wrażenie. No po prostu topowe warunki, a jeszcze nie mogę się doczekać szczególnie tego, jak wyjdę i, i zobaczę wypełniony stadion naszym, naszych kibiców, którzy będą nas wspierać gorąco, także jak powiedziałem, nie mogę się doczekać.
Teraz spytam trochę z drugiej strony, bo przychodzisz do G K S-u i na pierwszy trening przyjechałeś jeszcze na Bukową. E, powiedz, jak opiszesz klimat tej szatni na Bukowej z perspektywy tego, że działo się tam napra- jest tam zapisane naprawdę dużo historii.
Mhm. No na pewno widać tam historię, bo <laughs> można się śmiać oczywiście, bo budynek jest, jest starszy, ale, ale niczego nam nie brakuje tam. Tak jak, tak jak powiedziałeś, zapisałeś tam kawał historii dla, dla G K S-u, także miałem przyjemność tam grać nawet już dwa razy jako zawodnik Górnika Łęczna i jako zawodnik Pogoni. To powiem szczerze, że kibicowsko, kurczę, byłem pod wrażeniem. Jeszcze ten słynny Blaszok strasznie niósł ten doping, także, także byłem również wtedy zaskoczony.
E, jak ocenisz poprzedni sezon tak indywidualnie i nad czym twoim zdaniem teraz musisz popracować najbardziej?
Pierwszy, to był tak naprawdę mój pierwszy sezon w Ekstraklasie, bo, bo wcześniej byłem przy pierwszym zespole Pogoni, ale, ale nie miałem okazji zadebiutować ani, ani zagrać w Ekstraklasie. Także ten pierwszy mój sezon w Ekstraklasie oceniam na, na dobry, nawet bardzo dobry, bo gdzieś tą pierwszą tą rundę naprawdę złapałem sporo minut, miałem bramki, asysty, także, także myślę, że jak na pierwszy sezon w Ekstraklasie to, to bym ocenił go dobrze, a na najbliższy sezon oczywiście yy, chcę się rozwijać. To jest, to jest mój główny cel, żeby, żeby cały czas jako piłkarz iść do przodu i przede wszystkim yy, pomagać też drużynie, bo, bo przyszedłem do G K S-u. <laughs> To żaby.
No fajne będzie, klimatyczne, dobrze.
Dlaczego Kapi?
Tak. No podejrzewam, że od imienia, ale tak.
Od imienia Kacper.
Tak? I tak się mówiło, tutaj się to przyjęło, czy już z Pogoni to przyszło?
E, no to z Pogoni. Znaczy ja mam dla niego swoją ksywę e, wymyśloną, którą dużo osób wcześniej w Pogoni mówiło do niego, to tak zwany Zgredek.
Podsłuchuję trochę.
Ty nie oszukuj, bo to on jest Gredek, a próbuje tą ksywę przerzucić na mnie.
<laughs>
A wszyscy dobrze wiedzą, że to jest on.
Nie, no nie no. Tak szczerze, prawda jest taka, że ja wymyśliłem pierwszy ksywę z Gredek. On tutaj próbuje jakąś, jakieś hachmenty zrobić. No naprawdę, tak było. No, co jeszcze mogę powiedzieć o Kapim? Dobry chłopak jest, no. Dzień dobry na klatce mówi. Naprawdę w porządku gość. Jak wrócił z wypożyczenia wtedy z Łęcznej, to od razu się tak jakoś zaczęliśmy kumać. Na podobnych falach zaczęliśmy <laughs> nadawać, można powiedzieć. Mm, no i tutaj y, szczęście, że razem możemy być częścią Gieksy.
Mhm. Jeśli chodzi o codzienne sprawy, nie wiem, czy podobne humory, podobne charaktery, czy jak się, jak się rozumieć?
Ba, no, wydaje mi się, że bardzo podobne. Śmiejemy się z tych samych rzeczy. E, mamy podobne zainteresowania, gadamy o, o tych samych rzeczach, więc, y, więc na pewno gdzieś tam podobne charaktery i podobny humor.
Mhm. To było jakoś wcześniej tam się dogadywaliście? Wiedzieliście, że oboje będziecie w Gieksie, czy jakoś tak wyszło po prostu?
Mm, ja bym powiedział raczej, że jakoś tak wyszło. Kapi tutaj wszedł pierwszy i, i próbował mnie nagadać, żebym też wszedł do Gieksy ze mną. Trochę była sytuacja inna i trochę później się to wydarzyło. Mm, no ale na, na szczęście teraz po tygodniu mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że taką decyzję ja podjąłem. No Kapi też na pewno się cieszy. A y, dużym plusem jest to też, że jesteśmy
Co masz do powiedzenia na ten temat? Jakbyś charakterologicznie siebie miał ocenić, jakim jesteś człowiekiem na boisku, a jakim jesteś człowiekiem poza nim?
No myślę, że yy, moją mocną stroną jest to, że potrafię odróżnić boisko a prawdziwe życie, że tak powiem, bo, bo myślę, że wszyscy znajomi czy ludzie wokół mnie znają mnie z tego, że jestem spokojny dosyć yy, i taki ułożony, yy, a można powiedzieć, że na boisku troszkę to, yy, to się zmienia, bo zawsze mój tata wszczepił we mnie gen zwycięzcy i zawsze dążę do tego, żeby po prostu być doskonały na boisku i pokazywać się z jak najlepszej strony. I gdzieś, kiedy przychodzi taki słabszy moment, gdzie na przykład drużyna przegrywa, no to, to naprawdę potrafię się mocno zdenerwować, bo zawsze zależy mi na tym, żeby wygrywać, czy to, czy to są gierki na treningu, czy to jest mecz mistrzowski o punkty. Zawsze staram się wyglądać jak najlepiej przede wszystkim dla drużyny, dla siebie. No i wiadomo, wychodzi się po to, szczególnie w Ekstraklasie, czy tam w rozgrywkach pucharowych, żeby wygrać.
Pierwsze treningi w G K S-ie Katowice było coś, co Cię zaskoczyło?
Myślę, że, że intensywność, bo, bo wiadomo, w Pogoni mieliśmy topową tą intensywność, na te treningi naprawdę były na, na wysokim poziomie, ale przychodząc do G K S-u jakby nie odczuwam ani spadku, ani, i, ani jakiejś drastycznej zmiany, tylko naprawdę Może nie tyle byłem pod wrażeniem, ale upewniłem się w tym, że, że naprawdę wybrałem dobry klub i bardzo dobrą drużynę, bo i jakość z piłką na treningu jest na wysokim poziomie i zarówno właśnie intensywność.
Już tak na luźno, jak spędzasz wolny czas, kiedy nie trzeba grać w piłkę, kiedy kluczowe jest przede wszystkim to, żeby naładować baterię.
Dużo spędzam czasu z moją dziewczyną, bo, bo to jest moja właściwa osoba, przy której czuję się naprawdę komfortowo i, i super. Także przy niej mogę być po prostu sobą, gdzie to jest, wysyłamy do Asi pozdrowienia.
Wysyłamy pozdrowienia gorące.
I, i naprawdę mogę pogadać z nią o wszystkim, nawet o piłce, bo miała również okazję grać w piłkę w, w klubie Olimpia Szczecin. Także, także wie, co to spalony. <laughs> Nie, ale tak na poważnie to, to tak, to dużo spędzam czasu właśnie z dziewczyną, bo mogę się wygadać, mogę po prostu być sobą przy niej. I również y, lubię pograć na komputerze w gierki, y, tak żeby sobie, tak można powiedzieć, się odmurzyć od tego świata. Także, także tak spędzam najczęściej wolny czas.
Masz jakieś ulubione gry? Może coś akurat polecisz.
Mam, dużo gram w Counter-Strike'a, C S dwa.
Klasyka, no.
Tak, no i czasami wiadomo, jak to piłkarz w FIFA pogram, w Fortnite'a czasami też się zdarzy z Marcelem. Także
Ale wspomniałeś o tym, że twoja druga połówka gra w piłkę, więc spodziewamy się waszej obecności na meczach piłkarek G K S-u Katowice.
jak najbardziej tak, wspominała mi o tym, że przed przenosinami do Katowic wspominała, że ma tam znajome, bo wiadomo, to jest piłka nożna, to każdy się zna, także myślę, że będziemy częstymi gośćmi.
Bardzo się cieszę. E, powiedz, udało się zobaczyć już Katowice? Trochę poznałeś miasto, czy jeszcze dopiero te, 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 ten, ta część z odkrywaniem przed tobą?
Jeszcze ta część z odkrywaniem przede mną, bo wiadomo, jak to przed każdym transferem ten czas był intensywny. Wszystkie te logiczne, logistyczne sprawy trzeba było dopiąć, także wrócę z obozu, mamy kilka dni wolnego, to może uda mi się trochę zwiedzić Katowice.
Już na koniec to też możesz do tej kamery, jakbyś miał powiedzieć kilka słów do kibiców G K S-u przed kolejnym sezonem i zachęcić ich do tego, by wspierali G K S Katowice.
Cóż mogę od siebie powiedzieć? Myślę, że wszyscy czekamy z niecierpliwością na to, aż sezon się rozpocznie. Myślę, że G K S zasługuje na to, żeby, żeby piąć się w górę i, i się rozwijać. Ja z mojej strony będę starał się pokazywać z jak najlepszej strony, żeby pomagać drużynie i nie mogę się doczekać, jak rozegramy nasz pierwszy mecz inauguracyjny przed, przed wami, przed naszą publicznością i, i co mogę nam życzyć powodzenia i, i żeby G K S szedł do przodu i się rozwijał.